Kościół Świętego Michała Archanioła dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy w niezwykłym kościele ewangelickim, gdzie dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwunastego roku spotkała się masoneria całego świata, która przejęła kościół. Oficjalne przejęcie kościoła było osiemnastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Werner Thyssen, Olaf Scholz. Szopka. W tym kościele było koncerty ku czci cesarza rzymskiego, króla Niemiec, Karola siódmego.